Siemanko, jestem Technokrata i witam Was na moim kanale w kolejnym Techniusie 17:45. Wiem, że się powtarzam, ale jak codziennie od poniedziałku do piątku wrzucamy sobie nowe newsy ze świata technologii. 17:45, więc jeżeli nie chcecie, żeby te newsy Was omijały, zostawcie suba. No i jeżeli film Wam się podobał, łapkę w górę. Jeżeli nie, to łapkę w dół, ale koniecznie zostawcie wtedy też merytoryczny komentarz, dlaczego ten film Wam się nie podobał i co powinienem ulepszyć na swoim kanale, żeby mógł Wam się spodobać i żebyście z chęcią mnie oglądali i zostawili suba, ponieważ cały czas ponad 90% z Was niestety ogląda bez subskrypcji. O co bardzo proszę, ale już teraz bez zbędnego przedłużania, ponieważ mamy tak gorący temat, idealnie, taki aperitif na weekend, na ten czas wolny od newsów, ale nie wolny od moich filmów, ponieważ na tym weekendzie też filmy się pojawią, ale temat mamy dzisiaj naprawdę przaśny, ponieważ premiera nowych procesorów z rodziny Ryzen o nowej architekturze, jest to ZEN 3, naprawdę przyniosła ciekawe usprawnienie, nie tak ogromne, jakiego się spodziewaliśmy, nie są tak cudowne, jak pompują to troszeczkę ludzie, natomiast jest to na pewno krok w przód i jest to teraz zdecydowanie najwydajniejszy procesor do wszystkiego na rynku. Ale więcej o tym zaraz po tym, jak zobaczycie intro. A więc, jak śledzicie mój kanał od jakiegoś czasu i filmy, które wypuszczałem, zapowiadałem Wam już w newsach i przeciekach, jak mniej więcej będzie wyglądała wydajność właśnie nowych Ryzenów. Mówiłem o Ryzenie 9, Ryzenie 7 i faktycznie to się sprawdza. W 90% sprawdza się to, o czym mówiłem w tych newsach sprzed miesiąca bodajże, mniej więcej, czy sprzed kilku tygodni. Sprawdza się to, że faktycznie AMD udało się ulepszyć przede wszystkim IPC. To jest moim zdaniem ten najważniejszy czynnik, który definiuje tak wydajność jednego wątka. Bardzo rzadko w polskim internecie, na polskim YouTubie mówi się o IPC. Dopiero od 2-3 lat zaczęli o tym YouTuberzy wspominać, a tak naprawdę to jest kluczowy parametr, żeby mówić o wydajności jednego rdzenia. Oczywiście nie jest to jedyny parametr, nie jest to też jakoś 80 czy 90% wydajności tego rdzenia, natomiast jest to mniej więcej, no nie wiem, ciężko mi tu szacować, ale jest to jeden z takich trzech głównych parametrów, załóżmy, czy nawet dwóch, no bo taktowanie rdzenia i jednak ta instrukcja na cykl to są te dwa najważniejsze moim zdaniem parametry.
Tutaj wzrost aż o 19%, więc można byłoby wnioskować, że da to wzrost jednowątkowej mocy o właśnie 19%. Natomiast to jest wzrost instrukcji na cykl. Tutaj dochodzą jeszcze wyższe zegary, więc ta wydajność nawet będzie większa niż te 19% ze względu na zwiększenie zegarów pojedynczego rdzenia. Natomiast jak to wszystko przekłada się na wydajność? I tutaj mówi się, że AMD zdobyło dwa trony. Właściwie wszyscy mówią, że zdobyło tron Intela, ja mówię, że zdobyło dwa trony, bo zdobyło oprócz tego jeszcze tron cen Intela. Tak, to teraz zdecydowanie najdroższy procesor na rynku i bezsprzecznie no, nawet wyprzedza i9 10900K z takim sporym zapasem i rodzi się pewne pytanie. Przejdźmy do wydajności w grach. Wydajność w grach wygląda tak, że zyskuje od 5 do 50% przewagi nad Ryzenem 3900 XT, tak? Czyli tym odświeżonym Zen 2 z serii 3000. Od 5 do 50. Natomiast jeżeli zobaczycie na wykresy, dzisiaj akurat będzie super, bo wrzucę Wam wykresy z tej całej konferencji, będziecie mogli zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Jeżeli popatrzymy na wykresy, no to 50% to jest Liga Legend. No dla mnie okej, ja tam w LoLa się nawet zagrywam dużo. Takie stare gry jak LoL, jak CS, gry e-sportowe, one są też faktycznie dobrym benchmarkiem jednego rdzenia, ponieważ jest to strasznie stara technologia. Teraz wszyscy się rzucają, że LoL, który ma wyjść na telefon, będzie wyglądał dużo lepiej niż ten na komputer. Dlaczego? Bo to jest wszystko pisane w starej technologii. Na DirectX 9 bodajże jest teraz aktualnie wymagany, żeby LoL działał, więc te gry wykorzystują głównie jeden wątek. Dlatego procesory, komputery e-sportowe to często właśnie były Intele, ze względu na ten silny jeden wątek, który cały czas dobrze radzi sobie w grach e-sportowych, które są po prostu na antycznej technologii, na antycznych silnikach graficznych, bo takiego molocha, żeby zaktualizować, to ja nie wiem, musieliby stworzyć osobną firmę, która by to wszystko przepisała na jakiś nowy silnik. To pewnie następuje stopniowo, ale to o tym tyle, bo strasznie, strasznie lubię zbaczać. Wracamy do tej wydajności. Dobra, od 5 do 50, natomiast tak jak mówię Wam, 5,50, znaczy te 50% to LoL. Natomiast wszystkie te popularne gry, które są w benchmarkach, jakieś Tomb Raidery i tak dalej, to już jest niższy procent, to już jest takie naście procent, no może 20, ale To jest nadal bardzo dobry wynik. To jest super wynik. AMD przebiło siebie w tym względzie. To ponoć miała właśnie usprawnić zarządzanie pamięcią cache, zwiększenie pamięci cache, przede wszystkim danie wspólnej pamięci dla obu tych rdzeni CCX, jakby tych koprocesorów takich, które mają każdy po 8 rdzeni. I to miało jakby usprawnić. Tam też Wam wrzucę wykres, jak wygląda cała struktura IPC, ile na poprawę tych 19% składa się czynników i tam jest zarządzanie cache'em, jakimś odpalaniem poszczególnych silników, ta synchronizacja tych rdzeni. Jakby wydaje mi się, że usprawnień samego rdzenia jest bardzo mało w tej architekturze, natomiast to, jak one współpracują pomiędzy sobą, te rdzenie, to też jest bardzo, bardzo istotne. I w przypadku AMD, ponieważ są to tak zwane procesory sklejkowe składające się właśnie z takich klastrów po 8 rdzeni. I okej, to jest bardzo dobre, bardzo dobre wyniki. AMD naprawdę siebie przebiło. Tutaj uzyskali spory wzrost wydajności względem swoich poprzednich procesorów, za co im chwała. Natomiast teraz przejdźmy do części ciekawej, a mianowicie porównania z Intelem i cen nowych AMD. Jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, no to super, ponieważ to są wszystko istotne informacje, a wiem, że tym takim swoim odjeżdżaniem od tematu mogę w trakcie filmu zniechęcać do dalszego oglądania. Natomiast przechodzimy teraz do porównania do Intela i to jest zaledwie tam max 20% w LoLu i w CS-ie, a tak to jest to 3, 4, 5% różnicy w grach, tych takich najpopularniejszych. No ja się nie tego spodziewałem. <clears throat> Ja się spodziewałem naprawdę potężnego uderzenia i tak tych 10-15% wzrostu wydajności nad Intelem w tych grach właśnie popularnych, takich benchmarkowych typowo, z wysokimi wymaganiami. Oczywiście to wszystko jeszcze może wyjść, te wyniki mogą być wyższe w jakichś tam testach niezależnych, natomiast mogą być też niższe. No, ciężko, żeby tam producent, który prezentuje swój właśnie topowy produkt, o którym zaraz wspomnę, ponad rok będzie na rynku, ponieważ Zen 4 ma być opracowywany sporo dłużej niż Zen 3, więc wprowadza swój topowy produkt na rynek i nie pochwaliłby się najwyższą wydajnością, tylko wyższa wydajność wyszłaby w testach, no wtedy szapoba dla AMD. Ale wydaje mi się, że może być nawet niższa od i9 10900K ta wydajność. I teraz przechodzimy płynnie z tej kilkuprocentowej wydajności do różnicy w cenie. A różnica w cenie jest taka, że AMD jest droższe i to sporo. Z tego co wiem, Co się orientowałem, ponieważ na chwilę po premierze były widoczne ceny na x-komie i 2700 zł będzie kosztował bodajże Ryzen 9 5900X i 2000 zł będzie kosztował Ryzen 7 5800X. I wydaje mi się, że wydajność w grach tych dwóch procesorów nie będzie się między sobą wiele różnić. One będą oferować bardzo podobną, bardzo dobrą wydajność w grach. Oczywiście Ryzen 9 wielowątkowość zapewni nam super. Tutaj Intel nawet nie ma podjazdu, chyba że w programach typowo zoptymalizowanych pod wykorzystanie Intela. Natomiast w grach będą porównywalne te procesory i Intel będzie lepszy. Myślę, że wydaje mi się, że w większości gier Intel będzie lepszy od Ryzena 7 i mamy Intela 10850K, który ma niższe zegary, ale bardzo dobry potencjał na OC, który właśnie kosztuje 2000 zł, mniej więcej tam 2100, 2200, ale bardzo, bardzo często widziałem go na promocjach za tam 2050, 2000 zł. Więc Ryzen 7 moim zdaniem osobiście traci tutaj w ogóle sens, ponieważ no z tego co pamiętam on ma 8 rdzeni. Gorszą wydajność będzie miał, tak mi się wydaje, oczywiście to są moje spekulacje, gorszą wydajność będzie miał w grach od tego właśnie Intela, no i też wielowątkowo też będzie miał gorszą wydajność. No więc, no nie wiem, AMD na pewno zejdzie z cen z czasem, to mają procesory AMD do siebie, że one startują od stosunkowo wysokich cen, no bo Ryzen 9 3900X też nie był tani na początku, po czym ta cena stopniowo spada, a już na pewno spadnie właśnie styczeń, luty przyszłego roku, już zaraz przed premierą 11 generacji Intela. No więc w cenie 2000 zł Ryzen 7 moim zdaniem nie będzie opłacalną inwestycją, ponieważ no tak jak mówię, no chyba że w większości gier będzie lepszy od tej i9. Natomiast wydaje mi się, prawie na pewno jestem pewien, że jeżeli te wyniki, które pokazałem Wam na tablicach i które pokazało AMD się potwierdzą, no to chyba, że to jest porównanie dla Ryzena 5, tak to wygląda, a Ryzen 7 jest jeszcze wydajniejszy, a Ryzen 9 jest jeszcze wydajniejszy. Ja się spodziewałem i to mówiłem Wam na swoich filmach, że Ryzen 7 będzie wydajniejszy od i9. Że będzie to w ogóle super, fajnie, taniej, wydajniej, mega. Spodziewałem się tego i jestem troszeczkę zaskoczony, że nie jest wydajniejszy albo że jest tylko o te kilka procent. Jeżeli będzie o te kilka procent wydajniejszy, spoko, wtedy jest opłacalny. Jeżeli nie będzie i to Intel będzie o te kilka procent wydajniejszy, no to wtedy AMD ma trochę problem, ale oni nie mają problemu, oni szybko zejdą z cenami i oni i tak sobie zrobią z tego kasę w jakiś sposób. Natomiast Ryzen 9, no tutaj król, nie? No to jest bezsprzeczny król teraz. Wydaje mi się, że no mimo wszystko, nawet jeżeli to było 2, 3, 4%, 5% w większości tytułów i tylko Intel będzie miał 1 albo 2% w kilku tytułach, no to tutaj to nie ma znaczenia. Skoro w większości wygrywa Ryzen 9, no to jest królem, koniec, kropka. Tak to wyglądało w latach poprzednich, jak wygrywał Intel, tak to będzie wyglądać teraz, jak będzie wygrywał Ryzen właśnie 9. Natomiast musimy poczekać jeszcze dokładnie na testy, ale ta cena właśnie 2700-2800 zł no jest zastanawiająca. Pytanie jeszcze, jak będzie z dostępnością, ponieważ no ja osobiście jestem Janusz Cebula, więc ja za 2800 wolałbym kupić sobie Mobasa i Intela 10850K niż samego Ryzena 9. No ale ja też jestem fanem Intela, nie? Takim, ale mocno kibicuję AMD ze względu na to, że im mocniej przycisną Intela, tym Intel będzie musiał więcej pokazać. No i teraz taka jeszcze mała uwaga, taki jest już 13 minuta, mało kto ogląda. Mała uwaga dla fanów AMD, czy fanów Intela, to działa w dwie strony, którzy mówią tam RIP Intel, RIP AMD, czy ale fajnie, teraz zniszczymy jedną z tych firm. Okej, ja też kibicuję swoim firmom, które lubię, ale nigdy bym nie chciał, żeby została jedna firma Intel AMD na rynku, <laughs> bo jeżeli byłby RIP Intel i Intel by padł, załóżmy w przyszłym roku, no to za rok, czy tam w 2022 roku za Ryzena 9, to zapłacicie sobie 4-5 tysięcy złotych, tak? No bo jaka będzie konkurencja? Żadna, więc dawać tutaj cenę w opór wrzućmy i co nam szkodzi, nie? Przecież nie pójdą do konkurencji, bo nie mają do kogo. Konkurencja to jest najlepsze, co my, konsumenci, możemy dostać. A dostajemy ją teraz w pięknej postaci, ponieważ naprawdę AMD wyjechało z tymi procesorami kozacko i wydaje mi się, że oni cenami powalczą i ta sprzedaż Intel AMD nadal będzie spoko, ale mogli przeszarżować trochę z cenami. Ja to mówiłem już w newsie na temat Ryzenów, że bo teraz tak naprawdę jeżeli Ryzen 7 będzie mniej wydajny od Intela, no tak jak tu przed chwilą powiedziałem, ludzie będą kupować częściej Intela. AMD samo napędzi sprzedaż Intela przez to, że ludzie sobie porównają. 1% wydajności, kilka stów różnicy w cenie. Okej, biorę tańszego. Zawsze ludzie tak robią. I znaczy, no nie zawsze, ale zazwyczaj jednak każdy chce wziąć coś tańszego, więc no tak to wygląda. No, widzicie Drakulę? No, Dracula przyszedł posłuchać trochę o Ryzenach, bo ja jestem fanem Intela, ale on mówi, że on woli czerwone, bo mu to steka przypomina. Więc on woli jednak AMD. No ja wolę Intela, wolę niebieskie, bo to takie niebieskie niebo. Dobra, strasznie się rozgadałem. Dajcie znać, co sądzicie o tym filmie. Strasznie dużo miałem tu w ogóle takich ucieczek Myślowych powiem Wam jeszcze tylko, że świetnie zapowiada się RX 6000. No, to co pokazali na premierze, że będzie obsługiwał gry w 4K w 60 klatkach. Moim zdaniem zapowiada, że on nie tylko zbliży się do 3070, ale nawet może do 3080, co? I to jest hit. Jeżeli to się też uda AMD, to AMD w ogóle rządzi, ale i tak kupię Intela i Nvidia. No chyba że kupię AMD, no AMD, no podeślijcie coś, jakąś karcioszkę albo procesor. Przetestuję i zostanę już z wami, będę wierny Czerwonej Armii. Źle to zabrzmiało, potem ktoś to wytnie i użyje przeciwko mnie. Dzięki za dzisiaj, kończę już, ale strasznie się tym nakręciłem, ponieważ dostajemy tyle super nowej technologii komputerowej w ostatnich miesiącach, że naprawdę nic tylko się cieszyć. Ponieważ teraz mamy problem z dostępnością, AMD też pewnie będzie miało z tą dostępnością problem, chociaż zapowiada, że nie, ale na pewno będą mieli, wszyscy zawsze mają, ale za kilka miesięcy składanie kompa to będzie cud miód malina. Dzięki za dzisiaj i widzimy się jutro o 17:45. Cześć!